Hitler miał oddział, który nie zajmował się walką, tylko kradzieżą krów i działał brutalniej, niż ktokolwiek dziś podejrzewa. W czasie II wojny światowej Niemcy mieli tajną jednostkę. Nazywała się Landwacht. Ich zadanie było absurdalnie proste. Kraść bydło, żywność i wszystko, co dało się zjeść na okupowanych terenach. Landwacht wchodził do wsi jak regularna jednostka wojskowa. Z bronią, przemocą i pełną bezkarnością. Jeśli mieszkańcy protestowali, byli bici, a często aresztowani. Dla Hitlera był to element strategii. Armia miała żreć, a okupowane ziemie głodować. W niektórych regionach oddziały żywnościowe budziły taki sam strach jak gestapo. Wielu wspominało, że Landwacht potrafił zabrać dosłownie wszystko. Krowy, świnie, konie, a nawet ostatnie ziemniaki ze spiżarni. Oficjalnie mówiono, że to zabezpieczenie zapasów. W praktyce była to zorganizowana wojskowa kradzież na gigantyczną skalę. O nazistowskich zbrodniach słyszymy wiele, ale mało kto wie, że Hitler tworzył specjalną jednostkę, której zadaniem było jedno – ograbić ludzi z jedzenia i zostawić ich z niczym.